Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku cofniemy się troszeczkę w czasie, czyli zaliczymy retrospominkę, a zarazem taki bonusik będzie w tym odcinku, ale do tego dojdziemy na samym końcu. Na pierwszy ogień mam petardy żuki, stare, stare żuki. Teraz moje takie pytanie, bo pewnie nie jedna osoba z Was miała te żuki, dużo osób je wychwalało, więc moje takie pytanie jest, co wami kierowało, co wam się w tych żukach podobało, dlaczego je akurat wybieraliście? Ja przypuszczam, że jedynym argumentem, dlaczego ludzie sięgali po te żuki, to była prawdopodobnie cena. Przypuszczam, że 2 zł max za taką paczkę, gdzie mieliśmy w środku 6 sztuk. Opakowanie, to wszystko wygląda, mimo iż minęło parę lat, to wygląda naprawdę średnio słabo. Średnio słabo, jak to się mówi, ma być tanio, jest dobrze? Nie, jest tanio. I to jest wszystko, to jest najważniejsze, więc chyba ludzie kierowali się ceną, bo na pewno nie jakością wykonania, ani lątami. Tak żuczki się prezentują z tyłu. No tył jeszcze jako tak, widzimy gramaturę 3,3. Tutaj o, informacje, jak to się prezentuje. No i teraz same petardki. No wyciągam taką petardę. No tutaj Chińczyk widać nie poszalał, bo widzimy, za długi papier jest, bo wystaje z jednej, z drugiej strony. Chyba że ten papier miał służyć jako bibułka. Ten lącik to też jest taka jaka mysia, mała, drobna piczka. Tu jest czymś fioletowym, różowatym upierdzielone. Więc powiem wam, średnio to wygląda. Oczywiście klasa druga, NWP, gramatura 0,55 grama nejku. I to tyle, jeśli chodzi o żuczki, ale to słońce wali po ślipiach. Kolejne petardy, jakie dla Was przygotowałem, nie pamiętam, czy były, czy nie były na tym kanale, bo już naprawdę tego było dość dużo, a już prawie 10 lat jestem z Wami. Mam tu takie srebrne piratki od Maxema P1001. Takie oto petardunie. Tak wygląda z boku. Pyk, pyk, gramatura 9 gram neku. Tak wygląda to. Przypuszczam, że mogą robić robotę. Czy to jest w ogóle jakiś NWP-czek? Data przydatności 2028 rok. Wyprodukowano w Chinach w 2018 roku. I teraz pytanie, czy to jeszcze na koncesji NWP-ków było robione, czy to już było po tych rewolucjach Unii Europejskiej, bo Chińczyki chyba w 19 roku zaczęli już produkować słabsze petardy. Klasa F3.
I tylko tyle. No zobaczymy, zresztą będzie zaraz wiadomo, jak dziabnie. I na sam koniec przygotowałem dla Was o takie korsarzyki od Hestii. Artykuł K0204-12, K204. To jest oznaczenie ogólnie takich korsarzy. K201 to były pikolaki, K202 to były to troszeczkę większe kredki, K203 to najczęściej były jakieś trzystrzałowe kredeczki lub dwustrzałowe kredeczki, K204 no to już były takie kredeczki z lepszym pierdzielnięciem, K205 nie pamiętam, K206 no to już podchodził pod te takie achtungi z trzciną w środku, z ściółką dla chomika, K208 no to już były te porządniejsze takie achtungi już, które mogły łapę unicestwić, no i K212 to były te potężne takie achtungi, co miał tam po 7-8 gram neku, między innymi słoneczko ze słynnych achtungów K212, czeskie od Klaska one były. U ruskich jeszcze chciałem powiedzieć inne słowo na K, K, can, ale to też jest zakazane słowo. U ruskich, u Rosjan jeszcze jest i chyba u Ukraińców też jest chyba K216 i tamte to są już takie masywne, ale do nas one już nie przychodzą, bo prawdopodobnie była wtedy za mocna gramatura. Zobaczmy w ogóle, jak te korsarzyki wyglądają. Opakowanie, tak jak pamiętam za dzieciaka właśnie w takich korsarzach, to się chyba opakowanie zmieniło od 20 lat. Pocierka jest taka, no nie oszukujmy się, no rynku to raczej ona nie, rynku raczej ta pocierka nie podbije. O ty gałganie. O, patrzcie. Raczej ta pocierka rynku nie podbije. Jak wyglądają petardy w środku. No ale petardy wyglądają tak, jak je zapamiętałem. Petardy wyglądają tak, jak je zapamiętałem. Takie grube kredki. Kamera, co ty gardzisz ostrością? O, takie grube kredeczki. No, takie pamiętałem. No i zaraz sprawdzimy, czy pocierka działa. Działa. No. Tak nie zapamiętałem. Gramatura 2,5 gram neku na petardę, a chyba czarnego prochu, bo raczej tu 2,5 grama flesza nie ma. No dobra, zapraszam Was na Instagram machony69, Instagram machony69 i sklep pirohit.pl. Jak będą jakieś kody rabatowe, to dam Wam znać, bo był chyba machony 15, ale nie jestem pewien, muszę z Sepkiem się dogadać, wreszcie jaki w tym roku mamy kod. No dobra, a więc lecimy, testujemy i sprawdzamy, co tutaj dzisiaj dla Was Grubcio przygotował z retro zabytków. Ty, ale taki retro zabytek, a to świeżyna partia z 2023, nie? No ale fajnie, chociaż, że można kupić sobie taką świeżą taki świeży retro zabytek, kurde, i cofnąć się do czasów, kiedy gruby był małym grzdylem i właśnie z takich petard dudniłem. Na pierwszy ogień idzie petarda żuczek. Stawiamy sobie żuczka. Odpalamy ten śmieszny mały lącik. I No to powiem wam, jestem w szoku. Wyniki. Jak na takie małe główienko spodziewałem się, że to pryknie jak pikolaczek, a to naprawdę głośno łupnęło. Nie licząc, że ten ląd jest taki no niezbyt atrakcyjny, to petarda sama w sobie naprawdę przypuszczam, że jak 2 złote za paczkę czy 3 złote za paczkę, to naprawdę robiła mega robotę. Srebrna piratka. Tu się spodziewam, że powinna być najgłośniejsza z nich wszystkich, ale to się zaraz okaże. I miałem rację. Srebrna piratka była głośniejsza. Jeśli chodzi o wyniki, no to wyniki nawet pokazują, że jest kapkę lepsza. I na sam końcu zostało nam K204. Stawiam sobie piracika, zapalniczka, bezpieczne odpalanie na wyciągniętej dłoni. Też głośno, ale już decybelomierz pokazał zupełnie coś innego. I to wygląda w taki oto sposób. Lecimy dalej z testem. Pokażę Wam, jak te petardki wyglądają z bliska. Oto ten żuczek, srebrna piratka i nasz korsarzyk. I tutaj nawet widać, gdzie jest ląd. Dobra, lecimy z testem na wodzie. A więc na pierwszy ogień idzie żuczek. Zobaczymy pana żuczka w akcji. I raczej to nie ma szans powodzenia, przez to, że ten ląd tam nie wygląda naprawdę apetycznie. Jeśli chodzi o srebrną piratkę, to ten ląd wygląda zdecydowanie lepiej, ale też gaśnie. No i na sam koniec zostaje nam Achtung. I Achtung się pali. Dlatego Achtung się pali, bo akurat wybrałem petardę taką, gdzie ten ląd był bardzo widoczny. W przeciwnym razie... Zresztą, o, patrzcie, co tam wypadło. O czym mówię? Zobaczcie, tutaj ląd jest tu, nie? Czasami jest taka, widzicie, tu jest na płasko, a czasami jest taka fajna kubka uklepana i zanim ta kubka się spali i dotnie lądu, to troszeczkę czasu mija i to od razu zgaśnie. Teraz specjalnie podpalę tutaj i zaraz zobaczymy, czy, jak to się mówi grzecznie, kulturalnie, Gaśnie od razu, widzicie? Siarka od razu gaśnie w wodzie, siarka nie zdąży zapalić lądu i po prostu jest kaplica. Zobaczmy naszą srebrną piratkę. Tutaj nawet nie ma szans i nie trzymajcie pod żadnym pozorem. Widać po prostu grzecznie, kulturalnie, że ląd zdechł. Czyli petardy ogólnie nie nadają się do wody. Małe petardy, mały garnek. Waga garnka pół kilo, czyli prawie to tyle co nic. Prawie tyle co nic. Dobrze, chociaż te petardki trochę się palą. Zima piękna jest tego roku. No, jak na taki malutki garneczek, to całkiem przyzwoicie. Można powiedzieć, że to miska ryżu. Miska ryżu. <clears throat> No dobra, lecimy. No, tato powinno w ogóle garnek zbezczeszczać, ale zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy poleci wyżej niż orzech. Tamta prawie doleciała do szczytu orzecha. Opa. Dawaj, leć maleńka. Kapeczkę. Max pół do metra wyżej. No, więc powiedziałbym, że ta srebrna piratka, no zresztą na decybelomierzu wyszło, że srebrna piratka była kapkę głośniejsza tylko od żuczka. No i teraz bierzemy naszego K204. Zobaczymy, jak ta się sprawdzi. Hopa. Najsłabiej. Najsłabiej. Proszę Państwa, przed nami trzech wspaniałych śmiałków. Trzy kartoflane łepetynki. Pierwsza łepetynka, która była niegrzeczna, dostaje żuczka, dostaje żuczka. Proszę bardzo, aplikujemy ci żuczka w tą stronę, żeby gipsik nie poleciał w naszą. Proszę bardzo, podpalamy. O! Dobra. Pierwszy ziemniaczek. Czy zrobi teleport? Proszę bardzo, pierwszy ziemniaczek, kochani moi mili, teleportował się, nie ma. Frytków nie będzie, dzisiaj fryteczków nie będzie. Bierzemy drugiego ziemniaczka. Drugi ziemniaczek zasługuje na srebrną piratkę. Proszę bardzo, srebrna piratka. Czy będzie pire, czy będą fryteczki, za chwilę się okaże. A więc 3, 2, 1 i pół! Człowieku, aż garnek podskoczył. Ja cię nie pierdzielę, patrzcie, w ogóle tam została tej <laughs> korpus petardy został. Ja cię nie pierdzielę, no ale możemy powąchać i czuć piękny aromat skrobi ziemniaczanej. Ja cię nie pierdzielę, o patrzcie. Ja zaraz wam to pokażę, kurde. No i na sam koniec bierzemy sobie pyk, elegancko aplikujemy petardkę K212. Już odbieram telefonu.
Pół i też nie ma. Dobra. A więc zwycięzcą dzisiejszego odcinka zostaje srebrna piratka od Maksema. W nagrodę ta petarda będzie mogła zagościć w tej pięknej, soczystej, nie wiem co to jest, bakłażan? Na pewno jedynia. W tym pięknym jakimś tam zgnilcu, który nawet go nie ruszam, bo tam z prawej strony możecie zobaczyć, że próbowałem go w ręce wziąć, się rozpada. Po prostu wydrylowałem w nim dziurkę i tyle. I niech tak się skończy. Mój pies już tam w kącie stoi i czeka na petardę, więc muszę mieć na nią oko. Ona tylko już robi afrykański przykus. A więc bierzemy tego pięknego amerykańskiego bakłażana. O, pa, o. No i dobra. Oddalam się, bo będą na pewno latać małe okruchy bakłażana. O! Spodziewałem się bardziej efektywnej. Tam gdzie petardy, tam i mój pies. O, patrz tam. Ole rozhaczyło. Ja ci nie pierdzielę. Od razu myszki mają pestki. No dobra, przejdźmy do podsumowania. Powiem wam, mega przyjemnie mi się dzisiejszy odcinek nagrywało. Może ze względu na to, że w miarę ciepło jest, może dlatego, że takie małe petardki zaskoczyły mnie mega pozytywnie. Podchodziłem do tych petard, jak to się mówi, że to będą jakieś takie pikolaczki, ale mimo to z ziemniakiem dał sobie radę, coś tam na decybelmierzu wyprukły, garneczek jakoś tam popodbijał, takie do zabawy jak znalazł. Mimo to, iż mają nędzny ląd, nie wybuchają w wodzie, to mimo to fajnie się z nimi bawiłem. Miejsce trzecie zajmują korsarzyki. Na pocierkę, plus taki, że jest pocierka, plus taki, że są aktualnie produkowane i plus taki, że wyglądają na stare, na takie petardy, kiedy ja się nimi bawiłem, więc petardy oceniam na plus, bez ocen od 1 do 10. Drugie miejsce zajmują petardy Żuki, retro wspominka na NWP-ku, kod produktu P003. Petardy, które na pierwszy ogień nie kupiłbym ich po prostu, bo wyglądałem ohydnie. Jeśli chodzi o ląd, ten ląd też jest, wygląda jak taka mysi ogonek, no to wygląda naprawdę słabo, no tanio i słabo, no ale dużym atutem właśnie tych petard było to, że one były tanie. I po tym jak odpaliłem tą petardę, szybciutko zdanie zmieniłem, bo spodziewałem się, że będzie p, p. A tu się okazało, że ta petarda całkiem fajnie i zdrowo pierdykła. Mimo iż ten lądzik jest taki króciutki i lichy, to ta petarda dość długo się paliła. No wiadomo, no pod wodą nie wybucha, ale też petardy oceniam na plus. Mimo iż słabo są wykonane, ale dużym atutem tych petard była cena, więc oceniam je na plusik i zajmują drugie miejsce. No i pierwsze miejsce zajmują Srebrne Piratki, gdzie petarda była dobrze wykonana.
Jeśli chodzi o pakowanie, jeśli chodzi o petardę, tutaj no ta petarda mogłaby być troszeczkę lepiej wykonana, no bo nie oszukujmy się, no prosty przykład tutaj, jak to jest zrobione, zobaczcie, no Chińczykowi się śpieszyło, no ale lącik w miarę taki sztywniutki, prościutki, też w miarę długi czas palenia, no petarda w wodzie nie wybucha, no i jest kapkę mocniejsza od żuka, więc ta petarda też oceniam ją jako bardzo dobrą i leci na pierwsze miejsce. To tyle, co miałem wam do przekazania. Zapraszam was do sklepu pirohit.pl, Instagram machony69. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajkacza i zostawcie komentarz dla statystyk. Niech wygłodniały algorytm YouTube'ka widzi, że moi użytkownicy to nie tylko martwe boty z Indii, ale też żywe osoby, które komentują to, co oglądają. A więc skłaniam się nisko aż po same balisko. <laughs> A więc spadam. Dbajcie o siebie, o innych. Kolejne odcinki, jak mi się uda kaczora wyrwać, to będzie kaczor, jak nie, no to pewnie będą testy, recenzje rzymskich ogni, bo mam jeszcze trochę rzymskich ogni od Klaska. Mam jeszcze małe kosteczki od różnych importerów i mam dwie takie kosteczki, wyglądają mi to na nowość, ale to chyba nowości nie są, to są kostki z tamtego roku albo z 2 lat od Piromaxa, dwie takie te. Później prawdopodobnie będziecie może znów mieli jakąś przebitkę z petard i będzie troszeczkę nowości od Jorge i też może wleci fajny Compound X Pepper, którego testowałem, ale jeszcze raz trzeba nagrać z paru tam przyczyn, ale daję na testa, to nie ma sprawy, jeszcze raz się nagra, jeszcze raz się nacieszę, bo naprawdę Compoundzik taką miazgę robi, naprawdę. Na pierwszy ogień by się powiedzieli, że to jest Rakiero. Pokazałbym wam tylko, jak strzela, od razu wszyscy mówią, że to jest Rakiero. Nikt by nawet nie zgadł, że to jest inny importer. Ale kostka Compound miał jedną wadę, bardzo ważną wadę. Duży compound, dwie skrzynie i te skrzynie było pisane. Przez co nie wiedzieliście, która to jest pierwsza, która to jest druga i mogliście źle podłączyć. Mieliście 50 na 50, że albo podłączycie dobrze, albo podłączycie źle i w tym momencie wasz compound zacznie strzelać od połowy pokazu, a skończy na początku, albo mogliście dobrze podłączyć i strzelać dobrze. I nie było właśnie etykiet, gdzie, która jest i dlatego to będzie jeszcze raz przeklejane, i jeszcze raz po prostu będzie to nagrywane, więc dla mnie lepiej, fajnie, pięknie. Pojadę sobie jeszcze raz to nagram, bo naprawdę compoundzik jest fifi la fafą, zobaczycie. Ale to jest dopiero zapowiedź, to co będzie marzec, kwiecień, co będzie w maju, jeszcze nie wiem, ale na razie troszeczkę nowości, pewnie w maju troszeczkę pokatuję retro wspominek, bo muszę z szafy się pozbywać trochę właśnie takich zabytkowych petard, potestować też tu za bardzo nie mogę pohałasować, bo obok mnie się budują, jak to się mówi, o proszę bardzo, tam są chałupy.
Coraz więcej osób się buduje i właśnie problem jest taki, że jak mieszkałem kiedyś sam na swoim bagnisku, to sobie mogłem chodzić, srać, mogłem sobie chodzić z dintolkiem na wierzchu i wolność Tomku w swoim domku, a teraz nawet petardy nie odpalić, bo zaraz straż miejska przyjeżdża, to jest normalnie śmieszne. Odpalić sobie petardę straż miejska, a w tym momencie jeśli mnie staną dziki pod bramą i nie będę mógł w stanie wyjść, to co, mam dziczka pogłaskać? No wyrzucę petardę, żeby zwierzyka odstraszyć, nie? No ale przyjedzie chłop z miasta na wieś. Jo, kiedyś ludzie ze wsi uciekali do miasta, a teraz jest vice versa. Teraz ludzie uciekają z miasta na wieś, bo chcą ciszy spokoju. A tu chuj! A tu machony petardami napierdala! <laughs> I na sam koniec mam nadzieję, że nie będziemy mieć przypału za te przekleństwa. <laughs> Bo tak grzecznie, kulturalnie cały odcinek, a na koniec rum tum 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 tum, łopla! I zapach siarki o poranku. Na razie.